No właśnie wstałem, przed chwilką jest godzina 8. Nie będę wam pokazywał, jak wstaję. Akurat tutaj żonka już mi kawkę zrobiła, zobaczcie. Nie będę wam pokazywał, jak wstaję, a to z tego względu, że moja żonka mówi, że jak wstaję, to wyglądam jak niedźwiedź, który się przebudził ze snu zimowego i mogę być nawet agresywny. Dlatego tego wam nie będę pokazywał. Zaraz stanę na wagę, zobaczę, ile ważę. To jest mój codzienny rytuał. Mam nadzieję, że spodoba wam się ten taki króciutki vlog z dnia mojego życia. Jeszcze chciałem wam coś powiedzieć odnośnie tej kawy. <clears throat> Przez cały czas, jak byłem na redukcji, około 6 miesięcy, nie piłem kawy z mlekiem. Teraz już żonka mi daje kawkę z mlekiem. Z tego względu, że redukcja już się tak naprawdę skończyła. Jeszcze wam pokażę jedną rzecz. Albo kogoś, można powiedzieć. Zobaczcie, bestia. Bardzo szybko wyczuje, że wstałem. Przychodzi. Z dołu przychodzi do góry, bo wyczuje, że wstałem. Pędzi! No i czas na ten codzienny rytuał, a więc muszę się zważyć. Wiecie, że nie lubię reklamować rzeczy, które nie są przydatne. To akurat jest waga z firmy Mediatech. Bardzo przydatna, bardzo fajna rzecz. Dlatego tutaj Wam troszeczkę ją podpimpuję. Bardzo fajna rzecz z tego względu, że ta waga się łączy ze smartfonem. Akurat Wam teraz tego nie pokażę, bo akurat tym smartfonem nagrywam, ale łączy się ze smartfonem. Bardzo fajnie to, bardzo przyjemnie to przebiega. Ściągacie sobie programik na Waszego smartfona. Łączy się, waga się z nim łączy, ze smartfonem i pokazuje Wam bardzo fajnie kilogramy, tkankę tłuszczową, ilość wody w organizmie. Więc naprawdę bardzo to fajnie wszystko wygląda, bardzo przejrzyście i robi taki Wam wykres, a więc możecie fajnie monitorować swoją wagę i to jest bardzo przyjemne dla osób, które starają się zredukować, z tego względu, że bardzo fajnie można kontrolować spadek wagi. Powiedzmy, ważysz się nawet co 2-3 dni i patrzysz, jakie spadki masz, jeżeli chodzi o wagę. Nawet tkankę tłuszczową można sobie mierzyć i bardzo przejrzyście to wszystko wygląda, tak jak już wcześniej wspomniałem. Ja teraz się zważę, zobaczymy, ile mam kilogramów. Na to też czekają pewnie hejterzy, muszą zobaczyć, czy nie kłamię z wagą, czy ważę tyle, ile mówię. Ja będę się ważył w skarpetkach, powiem Wam dlaczego, z tego względu, że lewy paznokieć mam delikatnie uszkodzony od stopy, to już chyba z 3 miesiące. Już to się goi, ale powiem Wam szczerze, że stało się to, jak grałem w piłkę nożną. Wiecie, że lubię sobie pograć, ci co mnie śledzą, wiecie, że lubię sobie pograć w piłkę nożną. No i czasami się zdarzają tam jakieś delikatne, można powiedzieć, wypadki. No ale nic, stanę na wagę i zobaczymy, ile mam kilogramów.
No widzicie, no. Jest 89,3. 89,3 kg. No więc <clears throat> po zakończeniu redukcji miałem 86, jak dobrze mówię, a teraz mam 89. No więc troszeczkę wody naszło też i z tego względu, że jednak tego jedzenia troszeczkę więcej, węglowodany zostały podbite. No i tak wygląda moja aktualna waga. Jestem akurat z tego zadowolony. Myślę, że 90 kg nie przekroczę akurat na tym takim wyrównaniu kalorycznym. Pokażę Wam, jak to fajnie działa. Żona akurat ma fajne paznokietki. Tak, trzeba stać troszeczkę dłużej. No i waga fajnie wszystko pokazuje. Już się połączyła ze smartfonem. Zaraz Wam pokażę i bardzo fajnie wszystko już jest zważone. A więc ilość wody, waga i body fat, ilość tkanki tłuszczowej. Już dziękuję Ci, żonko. No, super. No, za czym pójdę na siłownię, to zjem tak na godzinę przed tym, za czym pójdę na siłownię, to zjem 50 gram płatków owsianych. Zaraz zobaczymy. Mi się wydaje, że 55, no niech będzie. Niech będzie, to wystarczy. Wysypały mi się.
Nie szkodzi.
<laughs> Żona mówi, że posprząta, że nie szkodzi. No jak zwykle, no, doklejone ręce w kuchni, to można tak nazwać. No ale tak, 50, 56 tu jest gram płatków owsianych, to już nie rozdrabiajmy się tak aż bardzo. To zjem na godzinę przed pójściem na siłownię i zrobię sobie dzisiaj ciężki trening pleców. No dzisiaj będzie dosyć ciężko, ale nie za dużo. Jak zauważyliście, tego nie jest za dużo, z tego względu nie za dużo, ponieważ no, gdybym miał później troszeczkę iść na siłownię, to jednak tych płatków może troszeczkę więcej bym zjadł, ale na siłownię akurat idę za godzinkę, także nie chcę, żeby ten żołądek był przeciążony. No więc widzicie, 50 dokładnie, 57 teraz pokazuje ta waga, no 57 gram płatków owsianych. No zaraz będzie 100 pytań, Patryk, a jak zjesz te płatki owsiane? No to żeby tego uniknąć, to zalałem tutaj wrzątkiem, zaraz przykryję troszeczkę, musi być przykryte, żeby one po prostu troszeczkę się zaprażyły. No więc przykryję jakimś talerzykiem, no i dodam łyżkę stołową miodu. No i to będzie ten posiłek cały, po którym udam się na siłownię. Ale tak jak już Wam mówiłem, no godzinkę odczekam. Z tego względu, że jakbym od razu poszedł po takim posiłku na siłownię, no to źle bym się czuł, dlatego nie polecam nikomu, żeby od razu po posiłku iść na siłownię.
Ten czas oczekiwania, pójścia na siłownię delikatnie się zrelaksuje, wyciszę się delikatnie. Przy muzyce Susan Wong uwielbiam dobry wokal i właśnie przed siłownią bardzo często sobie słucham albo Meluły, albo Susan Wong. Bardzo dobry wokal, wszystkim polecam.
Strategy leaves me battling with my pride. But through
Jeszcze przed siłownią spacerek z żonką i z pieskiem i bezpośrednio po spacerku na siłownię. No muszę zrobić ten ostry trening pleców. Żonko, pomachaj moim widzom. <laughs> Żonko, a czemu tu z pieskiem uciekłaś? A przecież on waży więcej od ciebie, on by cię pociągnął delikatnie. Żonka ucieka, bo ktoś idzie tam z pieskiem. To żonka stara się być bardzo uprzejma i schodzi z drogi. Ale każdy pies dla mojej żony, każdy pies to jest pitbull. Obojętnie jaki, to mówi, że to jest pitbull. Widzieliście kiedyś takiego pitbulla? <laughs> Bo żona mówi, że to pitbull jest. Już właśnie jestem w drodze na siłownię. Chciałbym wam powiedzieć coś bardzo istotnego. Oczywiście każdy żyje jak chce, bo ja tutaj nie będę nikomu nakreślał jakiejś drogi życiowej, ale tak naprawdę jeżeli siłownia, a więc twoje hobby, to coś, co powinno być drugorzędną rzeczą, jeżeli przykryje takie sprawy rodzinne, to jeżeli przykryje to, co jest najważniejsze, w sumie to, co powinno być najważniejsze, a więc rodzina, dzieci, szczęśliwy dom. Jeżeli siłownia przykryje ci to, to nie osiągniesz nigdy żadnych rezultatów. Możesz być samolubem, może weźmiesz jakieś medale, może weźmiesz jakieś puchary, ale w pewnym momencie obudzisz się z tak zwaną ręką w nocniku. I w pewnym momencie sobie uświadomisz, że straciłeś to, co jest najważniejsze, na rzecz czegoś, co jest tak naprawdę nic nie warte. Nic nie warte. Bo tak naprawdę powiem wam szczerze, że mięśnie, no fajnie być wysportowanym człowiekiem, fajnie wyglądać, to też jest jakiś tam styl życia, można powiedzieć, ale nigdy w życiu to nie może stać się rzeczą pierwszorzędną. Nie może to przykryć tego, co jest naprawdę istotne. I do zobaczenia na siłowni. Plecy. Jak wiecie, parę osób już się przekręciło od sterydów, jeżeli chodzi o ćwiczenie na środkach dopingujących. I fajnie, gdyby w Polsce coś też takiego wymyślili. Zobaczcie, zakład pogrzebowy i tam siłownia, nie? No a więc tak szybko masz, nie za daleko. No i tu zakład pogrzebowy i siłownia, a więc można pompować ile się chce, bo zaraz bliziutko masz, o.
Your music instructor.
Passeratti stoi. Dzisiaj nie trafiliśmy do zakładu pogrzebowego. Żonka jest chyba z tego powodu zadowolona. Wszystkim życzę właśnie takiego uczucia. To jest po prostu to. Żona dzisiaj ze mną potrenowała bardzo fajnie też. Bardzo przyjemnie, bo uwielbiam z żoną trenować, bo jest taka motywacja fajna, więc nawzajem się motywujemy. Naprawdę, jeżeli ktoś ma możliwość tak w parze trenować, no to jest coś niesamowitego. A jak jeszcze mąż i żona, to po prostu coś pięknego. No. Tak powinien wyglądać taki perfekcyjny związek, że wszystko robicie razem. No już jestem po siłowni dawno. Powiem wam, jeszcze zdążyłem się 2 godzinki przespać. Bardzo fajnie kontrolować tą regenerację, bo jednak jak człowiek jest zmęczony, to i po siłowni to nic się nie chce. Dlatego lepiej się przespać te 2 godzinki. Ja akurat zawsze pytam żonki, czy mnie popilnuje, jak sobie pośpię, żeby nikt mnie nie przebudził. Żonka oczywiście się zgodziła. 2 godzinki się zdrzemnąłem. I powiem wam, że naprawdę no, czuję się o wiele lepiej i teraz mogę dla was kontynuować tego vloga. Spacerek sobie teraz zrobię. Po spacerku mam ochotę na jakieś barbecue, jakiegoś grilla zrobić sobie z żoną. Podejrzewam, że jak jeszcze będzie pogoda, jest dosyć ładna pogoda, no może nie jest aż tak mocne słońce, ale zaraz coś ma być, nie?
No ma być słoneczko.
Żonka mówiła, że zaraz jakieś słoneczko ma wyjść. Po siłowni mogę wam powiedzieć, co zjadłem po siłowni. Tego akurat nie nagrałem dla was. Nie było jakoś czasu. Po siłowni zjadłem 100 gram ryżu i dwa takie dosyć duże steki wołowe. I teraz jak zrobię sobie grilla, to podejrzewam, że żonka zje jakąś karkóweczkę z córką. No a ja sobie zrobię coś takiego specjalnego, jakieś tam steki wołowe, może takie trochę cieńsze, żeby to szybciej doszło. Ponieważ już mamy godzinę prawie 19, także 18, także no, na tego grilla nie mam za dużo czasu.
18. Baby, chodź zobacz.
Zobaczcie, jakie tu są fajne koniki. Moja żona uwielbia. O, piesek też widzę lubi. No, to są takie, widać, że... O kurczę. Zły jest.
No.
Czemu on ma taki pasek na sobie? Oddzielone. Od jeżdżenia chyba z siodła? Nie. Tak ma?
A z drugiej strony, no od siodła, patrz, aż widać tutaj ten, widzisz?
Tak?
No.
Nie rób mu tak blisko. Patryk, nie stresuj go. Ty, bo ci zęby pokażę.
Obiecałem żonie, że kupię jej takiego konika.
Ty jeszcze jesteś najlepszy.
Tutaj w Anglii jest to bardzo modne, jeżdżenie na koniach. Tutaj płacą za to grube pieniądze. Ktoś, kto ma tutaj tą stadninę koni, to naprawdę zarabia ładną kasę. Bo ja widziałem tutaj wcześniej, że wypożyczali te konie do jazdy. Przy okazji tego spaceru powiem Wam coś dosyć ciekawego. Ostatnio oglądałem materiał na pewnym kanale, na kanale gości, już nieistotne jaki to jest kanał, ale materiał odnośnie treningu, odnośnie przerw w treningu. Wiecie, że ja lubię czasami sobie wskoczyć, jak mam troszeczkę czasu, jak mam czas, to wskoczyć sobie na inne kanały i poprzeglądać, co tam ciekawego można wyłuskać. I ci ludzie, te osoby wcześniej propagowały trening FBW, a więc full body. Teraz pokazują jakieś tam badania, nie wiem, czy to są najnowsze badania, już tego nie sprawdzałem, ale jakieś badania, które mówią, że trening z przerwami, a więc powiedzmy, że masz ileś tam dni przerwy i to jest nawet systematyczne, to że ten trening z przerwami jest tak samo wydajny, jakbyś trenował codziennie. A więc jakbym miał to teraz ująć jednym zdaniem, bo ja propagowałem split, mówiłem, że split jest lepszym treningiem niż FBW, to jakbym teraz miał to ująć jednym zdaniem, to bym mógł powiedzieć teraz tu tak nie przechwalając się. Znowu miałem rację. Opowiem wam ciekawą sytuację, to też będzie fajna lekcja dla niektórych. Jest taki kulturysta polski, on nie jest za bardzo znany, wam powiem, to jest taki młody człowieczek, który miał kiedyś problemy z pryszczami na twarzy. Był podobno w programie Dlaczego ja tam występował, miał problemy z pryszczami na twarzy. Śmieszy mnie, mówił, że to nie było środków dopingujących.
Androgenny.
Androgennych, tak. Śmieszy mnie jedna rzecz. Gość został zbanowany u mnie na fanpage'u za ubliżanie.
Nie, najpierw na YouTube.
Na YouTube za ubliżanie. Później na fanpage'u za ubliżanie.
Później na fejsie.
Patrzcie, jaki uparty. Później przyszedł na Face'a. A więc na normalny profil. Tam też został zbanowany.
Na Insta.
Nie poddał się, nie poddał się, tak po prostu korci go, żeby mi skomentować, tak mu żal tyłek ściska, tak jest zazdrosny o tą moją sylwetkę.
Na Insta jeszcze.
Może nie tylko sylwetkę, może też o sposób życia, jaki prowadzę, może taki, że jestem luzakiem, że po prostu się niczym nie przejmuję. No to jeszcze musiał wejść na Instagram. Na Instagramie został zbanowany. Więc tak naprawdę mamy cztery rzeczy, tak cztery takie portale, gdzie został zbanowany. Wyobraźcie sobie, że gościu mnie odnalazł na Snapchacie.
<laughs> Odnalazł mnie na Snapchacie i pisze do mnie na Snapchacie. 5 takich portali społecznościowych, 5 takich komunikatorów, gdzie mógł tylko napisać i zostać zbanowany, tam został zbanowany. To jest objaw człowieka, który nie ma swego życia. Ale ja wam powiem, jaka tu jest godność? Ten człowiek nie ma żadnej godności. Przecież ktoś go gdzieś nie chce, on dalej tam się pcha. Pcha się tam na siłę. No, jak mnie ktoś gdzieś zbanuje, bo komuś się nie podoba moje zdanie, ja nikomu nie ubliżam, nikogo nie obrażam, staram się bynajmniej. A jak ktoś pomyślał, że go obraziłem, to to była prawdopodobnie ironia albo żart. W formie żartu to robię. Ale dla mnie jest śmieszne, bo kiedy ja gdzieś wejdę i ktoś mnie gdzieś tam gdzieś zbanuje, no to ja po prostu już z nim nie dyskutuję więcej. No człowiek po prostu nie chce ze mną dyskutować i dalej się tam nie pcham. A ten właśnie kulturysta, no jeżeli tak można nazwać, ja to nazywam pseudokulturysta. Pseudokulturysta. Wszędzie 5 portali społecznościowych został zbanowany, ale wykorzystał wszystkie szanse, wszystkie szanse. Wykorzystał, nawet nie wiem, chyba na Snapchacie jeszcze go nie zbanowałem, a więc on wie, że ja o nim mówię. Kolego, masz jeszcze szansę nie tylko wystąpić w programie Dlaczego ci wyskoczyły syfy na twarzy od środków dopingujących, ale masz jeszcze szansę podyskutować ze mną na Snapchacie. Może mięsnego jeża zrobimy przed tym, za czym zostaniesz zbanowany. <laughs> Jeszcze chciałem wam coś istotnego powiedzieć, że wszyscy tak płaczą, że ja nie jestem kulturystą, bo nie biorę udziału w zawodach, aczkolwiek jestem zawodnikiem oficjalnym UKBFF, a więc mam kartę UKBFF, a więc już nie mógłbym startować w pierwszakach, a więc no jestem zawodnikiem, byłem na scenie, jestem zarejestrowanym zawodnikiem UKBFF, posiadam kartę UKBFF, brałem udział w zawodach Man's Physique, a więc męska sylwetka. Ale wszyscy dalej płaczą, może tego nie pamiętają i płaczą, że nie jestem kulturystą, nie jestem zawodnikiem, bo nie brałem udziału w zawodach. No dobrze. Postanowiłem, że wezmę w następnym roku udział w zawodach.
Ale muszą cię dopingować.
Znajdę jakieś zawody tutaj w UK. No bo jakieś wyszukam. Tutaj mój kolega bierze udział w zawodach non-stop. To ja z nim może się udam na te zawody. No i wezmę jeszcze raz udział w zawodach. Albo klasyk, albo męska sylwetka. No tak dla śmiechu, no. Ale musicie mnie dopingować, musicie mnie dopingować. Wtedy ja na pewno wezmę udział w tych zawodach. I możliwe, że nawet na tych zawodach,
Na body power lepiej.
wezmą mnie na testy antydopingowe. I zobaczycie, Patryk Natural. Niesamowite. <laughs> Dobre, żonko?
Bardzo dobrze.
Widzicie? Żona też się cieszy. A więc <clears throat> wyczekujcie mojego startu w zawodach w następnym roku. Przygotuję się.
Benji!
O, weźmie to.
Ja nie mogę.
Dawaj, Benji. O, złamał. Złamał. <laughs> Urwał.
Ty ktoś idzie z tyłu z jakimś pitbullem albo wilkiem, nie wiem. Uciekaj, idź naprzód. Idź, idź naprzód, idź szybko, biegnij. Chodź, Patryś.
To jest ten, jak on ma, husky.
No. Uciekaj, naprzód, szybko. Szybko, bo nas zje. Szybko.
No nie, no niech idzie.
No idź. To jak zrobię?
Już. Uważaj, żeby cię po nogach tym kijem nie przejechał.
Idź, idź. Pa, pa. To pierwszy.
Test gimbala przy okazji zrobię.
Patryk, bo się zaklepnie.
Do przodu będzie.
Szybko, to pierwszy, Benji.
Ty, on mnie dogania z tym kijem. <laughs> Ja pierdolę, ale poszedł.
Chodź, Wenus.
Powiem wam szczerze, że uwielbiam takie spacery z żonką. To jest coś niesamowitego. Tylko słychać w sumie szum liści. Zero cywilizacji tutaj. Bardzo fajnie tutaj sobie mieszkamy. Bardzo dobrze trafiliśmy tutaj w tej Anglii, nie?
No.
Super.
Dobra dzielka, nie ma tych ciemnych, nie?
Tak. Fajnie, bo nie ma tutaj też problemów z ludźmi z trzeciego świata. A więc bardzo przyjemnie, no.
Dawaj szybko.
On już stary jest, ta twoja bestia.
A, dziadek nie może! <laughs> Chodź, misiu, ty mój. Staruszki, chodźcie, bidule.
Dzisiaj pełen relaks, odpoczynek po ciężkim treningu, a jutro wracam do ćwiczenia. Pytaliście mnie, czy można wypić jedno piwko. Zobaczcie, co tu stoi. Heineken. Jedno piwko na pewno nie zaszkodzi. Oczywiście, że można na weekendzie sobie wypić jedno piwko, oby nie przesadzać. Pić tak, żeby się nie upijać, jak ja to mówię. Zobaczcie, tu jest pełna obsada teraz. Kiełbaski. Ja nie jem kiełbasek, ale pierś kurczaka tu leży dla mnie przygotowana. A już się robi bardzo ładnie pierś kurczaka. Karkówka. Tutaj jest wołowina, steki bardzo cienko pokrojone. I tutaj bardzo ładnie, bardzo ładnie karkóweczka już dochodzi dla żony i dla córki.
Pięknie. Aż się prosi, żeby coś powiedzieć z testowirona i zbliżyć troszeczkę tą kamerę, ale nie będę tego robił, bo są ludzie, którzy tego nie rozumieją, a więc nie rozumieją ironii. I do kogo ja mówię pewne teksty. Patrzcie, już prawie wszystko poszło. To dopiero jest spust. Zapamiętajcie, powiem wam tajemnicę. Jak jecie grilla, to nie możecie jeść chleba z mięsem, z tego względu, że chleb to są węglowodany, mięso to jest białko i tłuszcz i to stworzy mieszankę wybuchową. A więc jak jesteś na redukcji, to albo samo mięsko z jakimiś powiedzmy oliwkami, ewentualnie jakaś sałatka, sałata jakaś grecka i to wszystko. Jeżeli do mięsa dopakujesz chleb, no to niestety szlag trafił redukcję. A więc tylko wyłącznie samo mięsko z jakimiś oliwkami, z jakąś zieleninką, bądź jakieś może nawet same pomidorki sobie wkroić. Nie będzie to za duże, nie będą to za duże ilości węglowodanów, ale w żadnym wypadku nie można mięsa na redukcji z chlebem. To po prostu będzie mieszanka wybuchowa typowo na dietę masową.